Ja nigdy niczego nie robiłem wokół swojego głosu. To nigdy nie miało na celu, nie wiem, obniżenie, stworzenie wrażenia, że jest on inny od tego głosu, którym się posługuję na co dzień. Nie, nie. Stawka lektorska, mówię wyłącznie o pieniądzach, które ja zarabiam, to jest około dwudziestu kilku, 30 złotych za akt.
Dlaczego wybór padł właśnie na S60?
On się pojawił nawet w tym samym kolorze w salonie. Ja tam kiedyś coś załatwiałem. Przyjechałem do nich wczesnym rankiem w sobotę. Spojrzałem na ten samochód i od razu wiedziałem, że to ma być ten.
Duży w maluchu.
Gwiazdy i ich pojazdy. Zaprasza Filip Nowobilski.
Lektor filmowy Maciej Gudowski w przeszłości już dwukrotnie pojawił się na moim kanale. Wspomniane materiały z jego udziałem przekroczyły milion wyświetleń. Idealnym pretekstem do kolejnego spotkania jest zakupione przez niego Volvo S60, które zaraz zaprezentujemy. Nim zaproszę Was do obejrzenia wywiadu, chciałbym przypomnieć o pewnej kwestii. W opisie filmu znajdziecie link do strony Carvertical, umożliwiającej weryfikację samochodu m.in. pod kątem historii, wypadkowości i autentyczności przebiegu. Dodatkowo część raportów zawiera zdjęcia aut, które uczestniczyły w kolizjach. Wiem, że wielu z Was planuje zakup nowego samochodu przed zimowym sezonem. Nim zabierzecie wybrany pojazd na przedzakupowy przegląd do ASO bądź zaufanego warsztatu, to warto zaopatrzyć się w raporty zarówno te darmowe, jak i płatne, które oferowane są na rynku przez liczne firmy. Nadmienię tylko, że jeśli po zakupie raportu od Carvertical będziecie mieli uzasadnione przypuszczenia, że mija się on z prawdą, to wystarczy napisać do ich supportu i otrzyma się zwrot środków. Tymczasem zapraszam Was na odcinek.
To jest mój nowy samochód i to jest oczywiście Volvo. Tak jak w moim przypadku od 2002 roku. Poprzedni samochód, ten biały, też został w rodzinie, tylko że w tej chwili jeździ nim moja żona. Ja zamieniłem na oczywiście nowszy model, na nowszy rocznik. Zmieniłem kolor, ale też i zmieniłem kształt. Wszystkie moje poprzednie samochody Volvo to były samochody kombi, ze względu na mojego labradora, na Bluesa, który ze mną podróżował po całej Polsce. Natomiast w tej chwili Blues już jest w lepszym świecie, w piękniejszym świecie.
Dlaczego wybór padł właśnie na S60?
On się pojawił nawet w tym samym kolorze w salonie. Ja tam kiedyś coś załatwiałem. Przyjechałem do nich wczesnym rankiem w sobotę. Spojrzałem na ten samochód i od razu wiedziałem, że to ma być ten. Że nic innego. Obejrzałem go sobie dokładnie. On mniej więcej wyglądał, znaczy kolor był ten sam, wnętrze też było właściwie czarne.
Spojrzałem na to i powiedziałem, no nie, to już właściwie wybór się dokonał, ja już nie mam o czym dyskutować i zostałem przy tym. Zostałem przy tym. Z ciekawostek to jest samochód montowany w Stanach Zjednoczonych. To jest silnik dwulitrowy, benzynowy, z automatyczną skrzynią biegów o 8 przełożeniach.
200 koni plus?
Plus, bo to jest 250.
250, no to już ma czym depnąć jeden z bardziej znanych lektorów w Polsce.
No, <laughs> dziękuję bardzo. Tak, ale to broń Boże nie jest celem, tylko ja wyjeżdżam codziennie rano z domu nie po to, żeby się ścigać. Niestety liczne przykłady tego obserwujemy na ulicach warszawskich i podejrzewam, że nie tylko warszawskich. Ale ja wyjeżdżam z domu po to, żeby dojechać z punktu A do punktu B na nagranie i potem się jeszcze parę razy przemieścić w ciągu tego dnia, także o wyścigach nie ma tu żadnej mowy.
A powiedz mi, jak jesteś odbierany, pracując jako niezwykle skromny człowiek w Polskim Radiu i podjeżdżasz takim de facto no, ekstrawaganckim pojazdem?
Sytuacja w Polskim Radiu jest taka, że na parkingu przed budynkiem to stoi mnóstwo różnych samochodów, więc on się wcale nie wybija. To nie jest ekstrawagancja. Co chyba bardzo dobrze świadczy o Polskim Radiu.
Nie wszyscy rozumieją, dlaczego ludzie kupują nowe samochody. Nie boli cię troszeczkę spadek wartości samochodu z każdym kolejnym rokiem?
W ogóle o tym nie myślę, bo u mnie samochody zostają w rodzinie. To jest taka zasada, że ja jeżdżę swoim nowym samochodem lat kilka, po czym jeździ tym samochodem moja żona i po czym jeszcze ten samochód przechodzi w ręce mojego syna.
To zapraszam Cię teraz do Twojego sedana, ja wsiądę do swojego auta klasycznie i oczywiście porozmawiamy sobie o wątkach wszelakich, bo jest co nadrabiać w ciągu tych paru lat, wiele rzeczy się stało.
Tak jest. Siadamy i jedziemy.
Oczywiście. Jak dużo się zmieniło w Twoim życiu od naszego, powiedzmy, pierwszego spotkania? To było ponad 5 lat temu.
To już było rzeczywiście dawno temu. Dużo się nie zmieniło, wiesz. To jest, nie chcę powiedzieć, że zawód statyczny, ale tu się po prostu człowiek przywiązuje do ludzi i miejsc i pracuje. No, w moim przypadku to są kontakty te same od kilkudziesięciu lat. Nic nowego, nie poznałem ani nowego studia żadnego, ani nowych ludzi, ale tak sobie myślę, że to już jest taki wiek i moment w moim życiu, że chyba już nie trzeba byłoby robić rewolucji. Niech sobie zostanie tak, jak jest, niech to będzie spokój. Znaczy, co się zmieniło? Wydaje mi się, albo mam tylko taką nadzieję, że nieco udało mi się uspokoić moje życie zawodowe.
Może dlatego, że właśnie i stabilizacja, i jakaś taka troska o to, żeby pamiętać o czasie, który nie zawsze musi być przeznaczony na pracę.
Jakieś wielkie projekty filmowe w ostatnich latach się pojawiły w twojej historii zawodowej, czy jeszcze na kolejne arcydzieła kina światowego czekasz?
Ta praca polega na ciągłym czekaniu, bo kręci się nowe filmy i one prędzej czy później do nas docierają, ale fajne w tym wszystkim jest to, że mówimy o arcydziełach. One wracają, bo raz nagrywa się to powiedzmy dla jednej stacji telewizyjnej, po czym po jakimś czasie ten film, czy to jest cykl filmów, wraca, bo w innej stacji telewizyjnej chcą go wyemitować i też potrzeba przeczytać kilka filmów. No nie, to jest fajne, to jest fajne, to jest to, co trzyma przy życiu w tej branży, że raz na jakiś czas ma się do czynienia z czymś naprawdę dużym, naprawdę fajnym i nie jest warte wtedy to, ile się zarobi za to, no nie jest warte czy ocena, czy my to szybko zrobimy i potem szybko uciekamy do domu, bo jest okej. Nie, sama przyjemność pracy przy tym to jest coś, co wynagradza wszelkie tak zwane bardzo szeroko rozumiane koszta poniesione na zrobienie tego.
Brzmi to bardzo ciekawie i tak idealistycznie można wręcz powiedzieć, ale wydaje mi się, że jednak nie zawsze w twoim życiu był taki spokój, jaki jest teraz. Wspominałeś, że na początku swojej przygody z radiem, wspominałeś to w czasie prywatnej rozmowy jeszcze przed nagraniem, paliłeś nałogowo papierosy. I zastanawiam się, czy to był nałóg, czy to była chęć obniżenia sobie głosu, czy element radzenia sobie ze stresem.
Pierwsze i trzecie. <laughs> Ja nigdy niczego nie robiłem wokół swojego głosu. To nigdy nie miało na celu, nie wiem, obniżenie, stworzenie wrażenia, że jest on inny od tego głosu, którym się posługuje na co dzień. Nie, nie. To nałóg. Oczywiście, że na początku to był nałóg. A później od czasu do czasu rzeczywiście próba radzenia sobie ze stresem, z tym, że od razu wszystkich, którzy w tej chwili palą papierosy i myślą, że to jest dobra droga do tego, przestrzegam. Nie, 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 to jest nieprawda, to nie tak. Palenie papierosów wcale nie pomaga przechodzić przez stres. Wręcz przeciwnie, uważam, że to powoduje tylko dyskomfort większy. Także jeżeli mogę coś doradzić, to proszę nie palić, nie palić, nie, bo to jest to niemiłe, niezdrowe. O. Także paliłem papierosy do pewnego momentu. Później trzeba było dokonać wyboru, bilansu. Warto, nie warto, nie warto. Odrzuciłem to i już pierwszego dnia, po tym jak się rozstałem z papierosami, zacząłem doceniać plusy tej nowej sytuacji.
Śledzisz czasami internet?
Tak, oczywiście, oczywiście, ale co masz konkretnie na myśli?
Mam na myśli to, że w ostatnim roku albo nawet 2 latach wielu twoich kolegów z branży przeszło, często z przymusu, do internetu. I tak na przykład Robert Makłowicz, człowiek, który Cieszy się podobną estymą jak wielu lektorów. Założył kanał na YouTubie. Czy tobie nie chodziło po głowie, żeby spróbować czegoś nowego i też znaleźć dla siebie miejsce w internecie chociażby?
Jeśli o tym mówimy, to prawdopodobnie mogłoby to być w nieco innym czasie, gdy byłem troszeczkę młodszy. Nie chcę od razu powiedzieć, że starych drzew się nie przesadza i nie zmienia się im warunków, bo to nie o to chodzi. Ale tak jak żeśmy rozmawiali o tym, że jest w życiu czas na robienie pewnych rzeczy, a potem to już tak chyba trzeba się troszeczkę uspokoić. Wydaje mi się, że to, do czego doszedłem, to znaczy moja praca w Polskim Radiu i moja praca jako lektora list dialogowych, to jest moje miejsce. I ja bym już nie chciał w tym niczego zmieniać, niech tak zostanie, choćby dlatego, że to nie jest tak, że my co tydzień czytamy te same filmy, nie. Filmy są nowe, troszeczkę się zmienia sposób ich opracowania, przygotowania i to jest zawsze odrobina nowości w tym, co robimy. Choćby to gwarantuje nam jakąś tam rozmaitość i to, że ta praca wcale nie jest nudna.
Nie jest ta praca nudna, a czy opłacalna? Pytam o tym z tego względu, że w moim programie często wątki finansowe się pojawiają w różnych branżach notabene i pamiętam, jak swego czasu Tomasz Knapik zaszokował społeczność internetową, mówiąc o relatywnie niskich dochodach za przeczytanie filmu, pokazując tym samym, że praca lektora to jego de facto pasja i taki sens życia, a niekoniecznie sposób na latanie helikopterem.
I ja mogę się tylko z Tomkiem zgodzić. To od razu odrzućmy na bok wyobrażenie o tym, że lektorzy to jeżdżą Ferrari albo Lamborghini, bo już naprawdę biedacy nie wiedzą, co z tymi pieniędzmi robić. Nie, proszę Państwa, to wcale tak nie jest. My robimy to oczywiście, no, jakieś pieniądze na życie każdy gdzieś musi zarabiać, ale już nie chcę mówić o tym, że to jest pasja, tylko że rano wstaję, otwieram oczy i od razu mam taki wstępny film z tego, co mam zrobić dzisiaj. Mówię, o, pojadę na nagranie do studia, gdzie lubię pracować, z ludźmi, z którymi lubię pracować. Będzie fajnie. Może to nie będzie worek złota, ale za to w bardzo miły sposób pędzę kilka godzin mojego życia. I to wystarczy, i to jest już. To jest już. Ja bardzo się cieszę z tego, i to zresztą od lat już mówię, ja nie idę do pracy po to, żeby zarobić jakieś pieniądze. Ja idę po to, żeby przeżyć życie.
A możesz podzielić się szczegółami, jak to w tej chwili wygląda?
Nasza stawka to jest stawka za akt. Akt filmu, a akt filmu to jest 10 minut, więc jeśli film trwa 100 minut, to ma on 10 aktów. I teraz tak, po pierwsze, istnieje możliwość, że lektor może się dogadywać indywidualnie, no nie wiem, stać nad głową właścicielowi studia i mówić, słuchaj, nie przeczytam ci tego, masz mi zapłacić tyle, a tyle. Właściciel studia mu powie, No dobrze, ja jestem ci w stanie zapłacić, ale połowę tego, co ty oczekujesz. Jakie jest twoje zdanie? To jest taki proces negocjacji i się dogadywania. Jak to się kończy? Nie wiem. Stawka lektorska, mówię wyłącznie o pieniądzach, które ja zarabiam, to jest około dwudziestu kilku, 30 złotych za akt. I to jest taka baza, z której się, znaczy właściwie to już się w tym momencie kończą rozmowy, bo skoro studio A wie, ile płaci studio B, a studio B wie, ile płaci studio C, no to ten rynek w jakiś sposób jest ujednolicony, jest na nim porządek. No i właściwie nie ma rozmowy o to, ile bierzemy za akt filmu. Natomiast zdarzają się różne takie, powiedzmy, wyjątkowe sytuacje. Jakiś nietypowy film przeznaczony do na przykład zamkniętego pokazu. To nie ma charakteru reklamy, to jest coś, co będzie prezentowane raz, nie wiem, dla jakiejś dużej firmy, dla jakiegoś specjalnego audytorium. I wtedy istnieje możliwość negocjowania. Zresztą kierownicy produkcji od razu w tym momencie mówią, budżet na to mam taki, a taki, czy jak zaproponuję, nie wiem, 500 zł, 700 zł, to będzie ok, czy będziemy jeszcze negocjowali stawkę. I w ten sposób to wygląda.
Czyli można przyjąć, że za przeczytanie filmu takiego standardowego, mającego w okolicach 2 godzin, no to otrzymuje się kilkaset złotych. Czyli to wcale nie są takie wielkie sumy.
No nie, bo to jeżeli przyjmiemy stawkę lektorską 30 zł za akt, ja nie mówię o podatkach, liczmy tylko czysta matematyka. No to to jest 10 razy 30 zł, to jest 300 zł. To są 2 godziny pracy.
Czy z twojej perspektywy pracowanie dla pasji, dla idei jest mocno niedocenione w dzisiejszych czasach?
Tak mi się wydaje, bo czasami spotykam się z takim konsumpcyjnym nastawieniem ludzi do tego, którzy robią cokolwiek, ale głównie chodzi o motyw zysku, o motyw zarabianych pieniędzy. To nie znaczy, że mamy odpuszczać. Oczywiście, no, gdybyśmy nie mieli pieniędzy, to by nas ze sklepu spożywczego wyrzucili, bo by powiedzieli, no nie, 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 kochany, ale za ten chlebek trzeba zapłacić. To nie jest tak. Więc jakieś pieniądze musimy zarabiać, tylko niech to nie będzie idea fix, niech to nie będzie coś, co zrywa nas rano z łóżka i mówię, no dobra, to dzisiaj zarobię, no i tutaj pojawia się jakaś liczba.
A jak jest z rozpoznawalnością lektorów? Bo wydaje mi się, że spore odsłony, które wygenerowała twoja osoba na moim kanale, jak i też na innych paru, no, powinny w jakiś sposób przełożyć się na twoją popularność. Nie wiem, czy za nią jakkolwiek tęskniłeś, czy nie, ale czy ona w ogóle występuje?
Z popularnością to jest tak. Najpierw lektor to jest idealna praca, bo lektor jest schowany, lektora nie ma, lektora nie widać, nie wiadomo jaką on ma twarz, ale potem tak, przyjeżdża do mnie redaktor Filip Nowobilski I mówi: Maciek, jest taki program, Duży w maluchu. Będziesz jeździł maluchem, ja cię będę pytał, ty będziesz odpowiadał, opowiesz o pracy troszeczkę, pogadamy, pogadamy. Potem przyjeżdża redaktor Filip Nowobilski i mówi: Maciek, jest taki program, Gwiazdy i ich pojazdy. Ja przyjadę, pokażemy twój samochód, poopowiadasz, poopowiadasz. I potem się nagle okazuje, redaktor sobie pojedzie, to się ukaże w internecie i później się okazuje, że idę sobie ulicą, zaganiany oczywiście głowa gdzieś tam, gdzieś tam. I potem się okazuje, że ktoś nagle zatrzymuje mnie na ulicy, mówi, a to pan jest tym lektorem, o, dzień dobry, witam pana. Na szczęście dla mnie są to na ogół bardzo miłe spotkania, bardzo mili ludzie w różnym wieku, w przeróżnym wieku i starsi, i bardzo młodzi, a i od czasu, kiedy naszą rzeczywistość opanowały telefony komórkowe, jest natychmiast prośba: proszę pana, czy mogę sobie z panem zrobić zdjęcie?
No to życzę Ci w takim razie, żebyś w kolejnych latach też mógł realizować swoją pracę z pasją, z wielkimi też możliwościami, które kryją się za tym, co sobie wypracowałeś przez lata, czyli fajnymi propozycjami, bo myślę, że jeśli się pojawia jakiś film do przetłumaczenia, no to jesteś w takim topie osób, które mogą to zrobić i też życzę Ci, żebyś w dobrym zdrowiu, w swoim ulubionym miejscu na świecie, tym, do którego jeździsz od lat na wakacje. Jeśli chcecie wiedzieć, co to jest za miejsce, to zapraszam Was na wywiad w Maluchu. Tam macie więcej informacji. Trwał, był i żebyśmy się jeszcze spotkali w kolejnych latach na moim kanale.
Filipie, dziękuję Ci bardzo. Przepiękne życzenia. Nic dodać, nic ująć, po prostu piękne, przepiękne dzięki i po drugie dzięki za wspaniałą okazję i możliwość spotkania się z Tobą i mam nadzieję, że zrobienia czegoś interesującego dla widzów. No.
A Was zapraszam w przyszłą środę o godzinie 18 na swój kanał. Wtedy pojawi się nowy odcinek. I pamiętajcie o tym, żeby dać subskrypcję. Mówię o tym z tego względu, że to relatywnie niedużo, a pomaga rozbudowywać kanał i myślę, że dodaje też mi paliwo do kolejnych nagrań. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Halo, halo! A czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? I pamiętaj, nowy odcinek w środę o 18:00. Czytał Tomasz Knapik.